Mam na imię Justyna, mam 19 lat, przyjechałam z Zamościa i biorę udział w programie Wygraj Efekt Wow. O programie dowiedziałam się w sumie przypadkiem, szukałam jakiejś inspiracji, żeby zmienić moją fryzurę, mój wygląd i znalazłam filmik na YouTubie i właśnie przez to zgłosiłam się do programu. Wolę ciepłe barwy, uważam, że bardziej mi pasują. Chciałabym trochę skrócić też moje włosy, bo są ciężkie od nasady, przeszkadza mi też grzywka, która ciągle leci mi na oczy i chciałabym to zmienić. Najbardziej przeszkadza mi to, że moje włosy są takie oklapnięte u nasady i chciałabym trochę je unieść.
Justyna miała zdrowe włosy, zdrowe, naturalne włosy, ale końce włosów były delikatne. Potrzebowała dość takiego konkretnego zdjęcia z długości, dlatego że objętość znajdowała się bardziej ku górze, natomiast końce były, nie powiem, że zniszczone, ale bardzo delikatne i ta fryzura była płaska, była ciężka. Postanowiłem skrócić Justynie włosy. Fryzura potrzebowała więcej dynamiki, była dość płaska, tak więc postanowiłem skrócić włosy do ramion. Jeżeli chodzi o koloryzację, postanowiłem tutaj skupić się u Justyny na bardziej naturalnych kierunkach. Po rozmowie z Justyną oceniłem, że ona nigdy nie farbowała włosów. Postanowiliśmy zrobić test skóry, tak aby upewnić się, że nie ma żadnych alergii. Wykonaliśmy koloryzację pełną, czyli koloryzacja od nasady po końce. Najpierw dokonaliśmy pojaśnienia długości, tak aby rozświetlić buzię Justyny. Natomiast później skupiliśmy się na nałożeniu ciemniejszego koloru od nasady, bardziej w kierunkach takich naturalnych, lekko beżowych, tak żeby współgrała ta koloryzacja z jej twarzą, z jej urodą, pasowała do jej cery.
Na co dzień mój makijaż opiera się przede wszystkim na zakryciu niedoskonałości i na pomalowaniu rzęs, do tego jakaś pomadka, gdyż zawsze wolałam dłużej się wyspać niż robić jakikolwiek makijaż przed szkołą.
Nasza modelka, bardzo młodziutka, bez żadnych problemów skórnych, natomiast z mnóstwem piegów, które ona traktuje jako swój mankament, które moim zdaniem są urocze i które na pewno z wiekiem doceni i potraktuje jako swój atut. Makijaż, jaki wykonałam Justynce jako młodej osobie, przede wszystkim postawiłam na lekkość tego makijażu, żeby on był delikatny, subtelny, Żeby ukrył drobne niedoskonałości, natomiast podkreślił to, co najpiękniejsze, natomiast nie stworzył efektu maski. W efekcie metamorfozy, gdy zobaczyłam uśmiech naszej modelki, widziałam, że jest faktycznie zachwycona. Tutaj już za kulisami mogę zdradzić, że zapytała, w jaki sposób może wykonywać taki makijaż, ponieważ jest to makijaż, który może stosować na co dzień, do szkoły, czy też teraz już na studiach, na które się wybiera. Nie jest on zbyt mocny, nie jest też zbyt czasochłonny, także każda nastolatka mogłaby sobie na niego pozwolić.
Uważam, że jest niesamowicie, naprawdę nie spodziewałam się, że mogę wyglądać aż tak ładnie. Zarówno mój stylista Andrzej, jak i makijażystka zrobili świetną robotę. Jestem pod wrażeniem. W tej długości włosów czuję się naprawdę fajnie. Włosy są lekkie, uniesione, rozjaśnione, zbliża się lato, więc no nie wiem, sama nie mogłabym tego lepiej wymyślić. Myślę, że mój nowy wizerunek pomoże mi na nowej drodze, ponieważ idę teraz na studia. Na pewno dał mi więcej pewności siebie i myślę, że wyglądam naprawdę super. Ten program polecam chyba wszystkim kobietom, które chcą coś w sobie zmienić, ale nie do końca wiedzą, jak to zrobić. Dziewczyny, bierzcie udział w programie Wygraj Efekt Wow, bo naprawdę warto.
Ja jestem zachwycony tym, że mogłem wziąć udział i z chęcią powtórzyłbym to jeszcze raz. Naprawdę warto.